Przed meczem z Górnikiem Łęczna jest z nami Paweł Sasin. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam.
O, Paweł, y, trudno było nie zaprosić takiego eksperta jak ty, jeśli chodzi o zespół Górnika Łęczna, ale tutaj mamy też konkretne pytania od y, dziennikarzy i zaczynamy tą sesję. Jakub Treć, Przegląd Sportowy. Dzień dobry, panie Pawle. Arka wygrała już w tym roku z Górnikiem Łęczna w Pucharze Polski. Czy można więc mówić o przewadze mentalnej waszej drużyny, czy wręcz przeciwnie, co pokazał drugi mecz z Puszczą?
Yy, No myślę na pewno, że będzie, będzie to inne spotkanie niż to pucharowe. Na pewno yy, Łęczna będzie chciała się zrewanżować. Yy, Pewnie trener, widziałem ostatnie, ostatnie spotkania Górnika, skład z meczu pucharowego dużo, dużo się troszkę pozmieniał i na pewno, i na pewno teraz też możemy się spodziewać innego składu niż w pucharze. No ale tak jak mówi trener, tak jak my sobie w szatni mówimy, patrzymy na siebie. Wygraliśmy z Górnikiem pierwsze spotkanie i zrobimy wszystko, żeby teraz po tej porażce w Niepołomicach zmazać tą plamę, bo to była, można powiedzieć, plama i zrehabilitować się i u siebie wygrać z Górnikiem.
No właśnie, drugie pytanie od pana Jakuba dotyczy tego ostatniego spotkania. Mówi się, że porażki uczą i z nich człowiek wyciąga najwięcej. W takim razie czego mogło nauczyć Arkę przegrana z Puszczą?
No, no na pewno, na pewno to, że tak jak było w tym spotkaniu do przerwy, do przerwy jakoś konsekwentnie taki plan, który mieliśmy, realizowaliśmy, nie straciliśmy bramki i chcieliśmy po przerwie ruszyć do przodu, powalczyć o, o trzy punkty, bo tylko to nas interesowało. Straciliśmy szybko bramkę i na pewno trzeba wyciągnąć wnioski z tego, że nie można spuszczać głów po pierwszej czy drugiej bramce, tylko mecz trwa, mecz trwa dziewięćdziesiąt minut plus czas doliczony i trzeba walczyć do końca o to, żeby to, to, to spotkanie jeszcze, jeszcze losy tego spotkania odwrócić, a, a my za szybko te bramki straciliśmy w bardzo małym odstępie czasu i myślę, że z tego trzeba wnioski wyciągnąć.
Właśnie, pani Dominika Bakura, Radio S K Trójmiasto, pyta, czy z kolei porażka w Niepołomicach dała wam motywacyjnego kopa, jeśli chodzi o teraz spotkanie z Górnikiem, no w wyższym stopniu trudności, jak się wydaje.
No na pewno, na pewno nam dała takiego kopa i dała dużo przemyśleń. Mieliśmy, mieliśmy analizę tego spotkania, trener pokazał nam, co robiliśmy źle i musimy te błędy poprawić. Wiadomo, straciliśmy, każdy mecz jest bardzo ważny i straciliśmy ważne trzy punkty. Musimy zrobić wszystko teraz, żeby te punkty yy, odzyskać, yy, dopisać sobie po tym meczu z Górnikiem. Będzie to na pewno ciężkie spotkanie, szanujemy rywala, wiemy, wiemy yy, że ma swoją jakość, ale pokazaliśmy w pierwszym meczu z nimi, że w meczu pucharowym, że Jesteśmy na nich dobrze przygotowani i mam nadzieję, że mam nadzieję, że teraz tak samo jak było w pierwszym spotkaniu pucharowym wyjdziemy z tego meczu zwycięsko i, i dopiszemy sobie trzy punkty.
I pani Dominika, jeszcze w kontekście mm, oczywiście gry przed Górnikiem, ale dopytuję, czy z kolei do meczu o grę w finale Pucharu Polski został niecały miesiąc i czy myślicie już o tym, jaka szansa jest przed wami, czy w pełni skupiacie się na rozgrywkach ligowych?
No nie, teraz wiadomo, jak jest mecz pucharowy, to skupiamy się na meczu pucharowym, ale i gdzieś tam w szatni, w kuluarach rozmawia się, jak jest ten mecz pucharowy, o tym, że jest bliska droga do finału i na pewno każdy z nas chciałby w tym finale się znaleźć, ale na razie jeszcze przed nami półfinał, więc mecz, mecz jest bodajże w kwietniu, więc na razie szedł, można powiedzieć, na dalszy plan. Najważniejsza teraz jest liga. Tak jak powiedzieliśmy, walczymy o to, żeby wrócić do Ekstraklasy i potknęliśmy się w Niepołomicach i nie możemy, nie możemy sobie pozwolić dalej, żeby, żeby tracić te punkty, bo wiadomo, jaka sytuacja jest w tabeli. I teraz te, do meczu, do meczu z Górnikiem skupiamy się, jest to liga, skupiamy się tylko na lidze, a o pucharze będziemy myśleć później.
A kończąc ten wątek pucharowy, Jarosław Woliński, Magazyn Pomorski pyta, jak z kolei pan ocenia losowanie Pucharu Polski i czy uważa, że losowanie było udane, czy mogliście trafić jednak trochę lepiej?
Myślę, że już na tym etapie, gdzie zostały tylko drużyny Ekstraklasy, no nie ma co mówić, czy mogliśmy trafić lepiej czy gorzej. Doszliśmy już tak daleko i każda drużyna doszła tak daleko, że jest to jeden mecz, gramy u siebie i nieważne kto przyjeżdża, wiadomo, przyjeżdża Ekstraklasa, nie będziemy pewnie faworytem tego spotkania, ale pokazaliśmy, że skoro tak daleko zaszliśmy, no to jesteśmy w stanie u siebie wygrać z każdym i jest to jedno spotkanie i mam nadzieję, że trafimy do tego finału.
I dwa pytania. Jacek Główczyński, Trójmiasto kropka p l. Pierwsze pytanie. Często Beniaminek zaczyna na entuzjazmie, ale później ono opada i drużyna spada na dalsze miejsca. Grał pan w Górniku wiele lat. Czy Górnik może tak skończyć, czy jest to już drużyna na awans?
Nie chcę się wypowiadać na temat Górnika, czy jest to drużyna na awans, czy nie. Wiadomo, spędziłem tam dużo czasu i mam tam do tego klubu jakiś sentyment, ale na dzień dzisiejszy jestem w Arce i, i zrobię wszystko, żeby to Arka awansowała do Ekstraklasy. No, na pewno jest to drużyna, która siłą tej drużyny jest to, że dwa, dwa lata bodajże grają ze sobą, kosmetyczne zmiany i na pewno mają jakieś automatyzmy, dobrze się znają na tym boisku, ale, ale tak jak powiedziałem, tak jak widzieliśmy w pierwszym spotkaniu, my okazaliśmy się lepsi, znaleźliśmy na to sposób i mam nadzieję, że teraz będzie, będzie tak samo, a kto awansuje, okaże się w czerwcu. Mam nadzieję, że, mam nadzieję, że to my będziemy się cieszyć z tego awansu do Ekstraklasy.
Drugie pytanie od pana Jacka. Jak odnajduje się pan w, rotacji, w rotacji pozycji, bo grał już pan na kilku pozycjach w Arce. Gdyby mógł pan sam zadecydować, to gdzie siebie obsadziłby na boisku?
No, na pewno to wiadomo, jest, gram tam, gdzie trener mnie wystawi, gdzie jestem potrzebny, jestem doświadczonym zawodnikiem. Yy, Przychodziłem do ostatniej, ostatni okres mojej gry to była gra na prawej obronie i, i tak samo przychodziłem z Górnika Łęczna tutaj do Arki, gdzie ostatnio tam grałem, ale no, w Arce mamy inny system grania i trzeba, i trener, i trener na dzień dzisiejszy widzi mnie na tej pozycji w środku, jest rywalizacja. No ja wiadomo, z mojej perspektywy wiadomo, że dobrze czuję się na prawej obronie, na tym środku dawno nie grałem, ale, ale to trzeba troszkę do tego wrócić, bo to trener Smuda kiedyś mnie tam przekwalifikował i wyglądało to fajnie. Mam nadzieję, że wiadomo, z tych meczy ostatnich jest dużo do poprawy i mam nadzieję, że z każdym meczem mam świadomość tego, że co trzeba poprawić i mam nadzieję, że z każdym meczem będzie na tej pozycji lepiej.
I ostatnie pytanie, Jarosław Woliński, magazyn Pomorski. Czy mecz z Górnikiem jest dla Was meczem o wszystko, czy kolejnym spotkaniem ligowym? Jak podchodzicie do tego meczu? Czy są nerwy, czy jest spokój w drużynie? Stawka jest bowiem wysoka.
No tak, znaczy na pewno nie jest to mecz o wszystko, ale mamy, mamy świadomość, jak, jak ważne jest to te spotkanie, no bo Górnik jest przed nami w tabeli i wyprzedza nas punktowo i wiadomo, nie możemy sobie pozwo- nie możemy sobie pozwolić na stratę punktów z bezpośrednim rywalem do awansu i na pewno, i na pewno jest to ważne spotkanie, ale myślę, że jeszcze dużo, dużo jeszcze później jest kolejek i nie można określić tego spotkaniem o wszystko, ale, ale nie możemy sobie pozwolić na porażkę, żeby, żeby nam drużyny uciekały.
Życzymy w takim razie powodzenia.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.
Dziękujemy.